Witam. Mamy takiego gołąbka z kolorowych i w pojedynkę sobie tak tupie. Nie wiem, czy go dobrze widać, ja po słońcu w ogóle nic nie widzę. No i taki to jest gołąbek jeszcze. Pewnie będzie samiczka. Jeszcze nie spierzone, ale taki ten gołąbek z kolorowych. Dość taki spory. O, widzi gołębie, że wchodzą do jedzenia. No to przysiada. Ładnie się to podniosło do góry. No w takim lociku jest. Pokażę, jak dosiądzie, to pokażę na dachu. Byle się nic nie podziało, bo dzisiaj już jednego to już prawie niosło samica jastrzębia z tych młodych. Odleciał. Szczęście miał takie, że był koło drzewa i wpadły razem do drzewa i już nie dała rady go wyciągnąć stamtąd. No to poszedłem i w drzewie ten gołąb siedział, no i tego wziąłem, tego gołębia, bo taki młodziak z tych ostatnich. No i dziabła go, a później był taki samiec też w górze, bo teraz to już jak jest tak nieciekawie, to wyrzucam pojedynczo, żeby mniej więcej opanować te gołębie. Jak zginie, to jeden, a nie więcej. Był też taki stary samiec i też ledwo co uszedł z życiem. Może już teraz już coś tam złapała, no to pokażę tego gołębia na dachu. Zaraz wyjdę i zobaczymy go na dachu. Prawdopodobnie to będzie samiczka. Jeszcze nie spierzony ten gołąb, ale fajny, szeroki, ładny gołąb. Jak to dopierzy, pokażę go na dachu. Jeszcze nie jadły od wczoraj. I trochę. Taki to jest. Reszta są tutaj. Tych trochę młodziaczków tak samo. Fajny, duży gołąb, ładny. Taki to jest gołąb. Prawdopodobnie będzie samiczka. Jest jeszcze jeden taki z białym piórkiem. Też ładnie lata. Cała para była fajnej gołębi. Cała para fajnej gołębi młodych wyszła.
Tutaj te młodziaczki wypuściłem je na dach, żeby no cokolwiek były na zewnątrz. Teraz pogoda się tego, no i od czasu do czasu je tak ruszę delikatnie, żeby mogły cokolwiek polatać. Za bardzo też ich nie ma co gonić, chociaż wyjdę na chwilkę do góry. Pokażę, jakie one stylowo są, bo to w klatce było widać jedno, a to co tutaj one pokażą. Jest jedno takie ciemne, jeszcze małe gołąbki, to siwe jest. Mocno wieje na takie małe gołębie, ale sobie radzą. Już tak troszeczkę, po troszeczku, po troszeczku już będą latać. Tutaj jest ten białodziób, kiedy był pokazywany, dlatego to jest między nimi ten białodziób. I one to tak polatają chwilkę, jak jest taka pogoda, to niech sobie polatają. Przypilnuję na chwileczkę i zawsze te gołębie już takiej wprawy nabiorą. Tu jest ten białodziób. One małe te gołąbki jeszcze są. No ale już po troszeczku już będą sobie latać. Jest taki ten czerwony. O, też fajny gołąb jest. Siwe. I te gołębie już się tak uczą właśnie siadania na dach, nie odlatywania. Jeszcze malutkie. Sobie jeszcze chwilkę i chwilkę jeszcze i wystartują. Trochę takiej, żeby wprawy dostały, bo teraz mało co kiedy wypuszczane są na zewnątrz. Bo to z tym jastrzębiem to tak to bywa. No i takie te gołąbki już były dzisiaj gonione, no teraz się tak już tego, już tu młodych to już nie ma co gonić. Bo trochę mocno zaczęło wiać.
Ale te gołąbki ładnie mi dosiadają na dach, nie ma problemu. No i stylowo to było to kolorowe właśnie tam w górze. Nie ma jak ich przegonić tam, z tamtej strony bym pokazał, jak one stylowo są te gołąbki fajne. Niektóre naprawdę bardzo ładne gołąbki. Także słonko jest trochę ostre. Ten poleciał tu. Chodź, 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 chodź. No i tak się będą przelatują, bo ja mam trochę tutaj czasu, to je tak troszeczkę. No i jest ze wschodu wiaterek, że te gołąbki mogą trochę się tam ruszyć do góry. No i zanim, no bo tak jak mówiłem, teraz już sytuacja jest taka trochę, już był dziś przymrozek, już nie za ciekawa jest ta sytuacja. Gołębie już no nie mogą zostawać wypuszczane tak na cały zegar, tak jak przedtem, i te młode muszą wyjść, no i wyjść, trochę się poderwać, trochę coś polatać, żeby cokolwiek polatały, bo jak nie będą latać, no to kiepsko, te gołębie zaczną pierzyć i prawie będzie zima i nie będzie kiedy ich wypuścić. To jest jeszcze tak jak teraz leci jeden, no i teraz polecam już. No i to są te młodziaczki. Ten stylowo ładny. Leci ten czerwony taki też. Też takie malutkie młotki są. No już takie fajne, przelatują się. No i to jest najgorsze tutaj, one się tak przelatują z jednej strony na drugą. No i wtedy jaszczą gdziekolwiek tego, no to huknie w nie, dlatego muszę je pilnować. Trochę to czasu zajmuje, no ale te gołębie muszą się nauczyć takiego bycia z górą, raz, że z górą, a raz, że z dachem tak samo, żeby się dolatywały, dosiadały zawsze na dach. Kiedyś się może zrobi taki filmik, żeby wypuścić wszystkie te młode razem, jakie stylowo. To z tych gołębi zrobiłby gołębnik. Naprawdę gołębie stylowo fajne, fajny <clears throat> w budowie, wychowaniu i ładne gołąbki. Z nich by gołębnik zrobił, jest ich tam 12. No i to jest super początek na start. No ale te gołębie pewno w większości zostaną. No bo no trzeba coś tak samo dla siebie zostawić. Chodź, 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 chodź. No, tutaj ten czerwony to leci tutaj jeszcze jeden ten białodziób.
Ale ładnie wychowane młódki. Fajne, fajniutkie te gołąbki. Już się zaczynają, tak jak mówiłem, podrywać, już zaczynają tak fruwać. Te starsze to takie pogięte, no bo nie dostały jej, za chwilę tak samo będą mieć otwarte i dostaną jedzenie. Dzisiaj mają naszykowane z maślanką. Szkoda, że te gołębie, ja to je pokażę, tego, jakie one są w stylu. W dużo lepszym stylu niż te starsze. Bo te gołębie nie były robione, było dużo kolorowych zrobione z kolorowych, a te siwe były zostawione na później. Niektóre te z krawatów takich tych siwych tego to mają fenomenalne loty. Fenomenalne. A to akurat to już jest innych gołębi wyrabiane. A to jest z kolorowych taka. Pewnie będzie samiczka. Wyszło taka. Na przyszły rok będziemy wyrabiać na białym oku gołębie. Pozdrawiam, zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.